Cześć, siema drogi widzu, witam cię w kolejnym filmie na moim kanale. Pamiętacie chyba, jak ostatnio tam mówiłem, że no Szyszka skończył całą tą sytuację, że nie nagra raczej żadnego filmu jednak, bo nie, tam dał sobie status, że przeprasza i tak dalej, tam na Discordzie właśnie zostawił sobie ten status, że kończmy wojnę, u mnie na Discordzie tam pisał, że dostał po dupie i tak dalej, ale powiem wam, no myliłem się. Ponieważ Szyszka nagrał odpowiedź, a przynajmniej nagrał tą fragment tej odpowiedzi właśnie w swoim filmie o jakimś tam laptopie. Zresztą o tym laptopie też trochę wam coś pokażę, bo chcę się tylko chwilkę pośmiać. Sama odpowiedź jest dosyć krótka i mimo tego, że jest bardzo krótka, nauka trwa przez trzy coś minut, cztery minuty, jakoś tak, to jednak jest tam tyle błędów, że mogę się z tego śmiało pośmiać i zrobić jakiś kolejny film.
Cja. Miało być sprostowanie, a wysyłam filmik o laptopie. Ale spokojnie. Będzie informacja na temat tej dramy, którą rozpętałem i przyniosła dosyć niepożądane skutki, jak później przejrza, jak później zobaczyłem. Hejo, z tej strony Szyszka i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Laptopy.
Plan był inny, ale wyszło jak zawsze, co nie Szyszka?
Zanim przejdziemy, ogłoszenia duszpasterskie.
Ewidentnie Szyszka ma coś do tej religii. Wcześniej tam nazwał Czepela Wielki El Czep, czyli nowy przywódca religijny, a teraz mówi coś tam o znowu o ogłoszeniach duszpasterskich, czyli Szyszka jest w tej chwili jakimś, jakimś rodzajem kapłana, księdza, slash duchowny. Jaka religia to jest? No obstawiam, że coś związanego z szyszkami, bądź też też jego fryzurą, ale nie jestem pewien.
Jak pewnie wiecie, mój filmik o Brygadzie Graczy zrobił niemały szum wokół społeczności Team Fortress dwa i nie tylko.
<laughs> On tutaj mówi, że jego film trząsł całą społecznością T F A. <laughs> Ale wiecie, nie tylko tą polską, całą społecznością T F A, pamiętajcie o tym.
Czeepel się wypowiedział o moim filmiku, jednakże jego film, szczerze powiedziawszy, był taki nudny, że nie dotrwałem nawet do jednej czwartej tego.
I jak tutaj mam być szczery, muszę się tutaj zgodzić z Szyszką, że film Czepela był strasznie nudny. Jednak tam cię bardzo ładnie punktował i wręcz gasił wszystkie, wszelakie takie twoje zarzuty yy, i próby takich, wiesz, ofensywnych tekstów. Gdzie szczerze powiedziałbym nawet, że niektóre gaszenie po tym jakby to, że on pokazywał to, co ty mówisz, po czym on to gasił, nawet czasami było to na takie, powiem, miało taki swój urok moim zdaniem. Ale to jest zmienia faktu, że jednak film całościowo można powiedzieć, że był bardziej nudny. Jednak nawet tak jak to pisałem z kilkoma osobami, to no Czeepel nie mógłby sobie pozwolić na taki, powiem, film właśnie w moim stylu, jak ja tam bardziej się śmieję tutaj z tej sytuacji, ponieważ Czeepel musiałby się tutaj bardziej odnieść właśnie do, do tak powiem, podstawnych argumentów, tak dalej. Wiecie, o co chodzi chyba, nie muszę tutaj jakoś się specjalnie przy tym rozwijać.
Rexis też coś o mnie nagrał, najpierw się wypowiem o brygadzie. Wiem, że większość z tych argumentów według was była z dupy, jednakże musicie coś wiedzieć. Robiłem ten film nie dość, że w pośpiechu, to jeszcze w solidnych nerwach, no sami wiecie, jak to jest.
Ponieważ większość tych argumentów po prostu była z dupy. I tłumaczenie, że robiłeś to w nerwach i tak dalej, jest typowe dla kobiety. To po pierwsze. A po drugie, nawet jakby się tłumaczysz tymi nerwami i tak dalej, to nie zmienia faktu, że ten film po prostu był do dupy. I po prostu trzeba powiedzieć, że tak, film był do dupy i tyle.
Jakby nie masz tutaj, po pierwsze, jak się tłumaczyć i z czego tłumaczyć w zasadzie.
Niektórzy mi nawet zarzucili, yy, że się zachowuję wręcz jak dziecko.
Osoby pewnie nie, za, nie zarzuciły te tobie, że zachowujesz się jak to owe dziecko, tylko po prostu dziecinnie. Teraz bardziej tutaj chodzi o walor słowny. Znowu, znowu tutaj się włącza Mądrala Rexis. E, tutaj bardziej chodzi właśnie o to, że dzieci często zachowują się po prostu, nie mają pewnych nawyków i odczuć względem tego, co się stanie, kiedy one coś powiedzą i jak się zachowają, zachowują. I dużo rzeczy takich biorą typowo do siebie. I bardziej właśnie to chodziło tym osobom, że bierzesz wszystko do siebie, nie zachowujesz żadnej powagi, jak na swój wiek, czyli tak zwany młody dorosły, co zaraz po-, będę tutaj o tym sobie mówić dalej, yy, w dalszej części tego filmu.
Ale jakby tak patrzeć, jest dużo więcej y, youtuberów, którzy się zachowują jak dzieci, mimo tego, że są starsi ode mnie. Ciekawe, kto to mógłby być. Nie, to na pewno nie mógł być on.
Powiem szczerze, że to jest zasłanianie się Dawidem Czechem w takiej sytuacji <laughs> jest jeszcze gorsze niż content, który robi Dawid Czech. Bo powiedzmy szczerze, Dawid Czech to jest dzban, ale ty się bronisz tym, że on zachowuje się od ciebie gorzej. <laughs> Powiem tyle, to to jest dla mnie totalne, no totalny idiotyzm, ale cóż, powiedzmy Szyszce, niech, jak, niech uważa tam, że robi dobrze. Nie komentujmy tego więcej.
I chciałbym skierować swoje słowa do całej społeczności Brygady Graczy. Przepraszam was za to. Przepraszam, że nagrałem ten film. Zrobiłem to tak naprawdę pod silnymi emocjami i ten filmik nie powinien się nigdy ukazać na moim kanale. I to kurwa szczerze.
To skoro nie powinien się ukazać, to po prostu go usuń w tej chwili, ale nie, zapomniałem. On ma tam największe wyświetlenia na twoim kanale z jakoś około pół roku. Ale no cóż, nieważne. Koło przeprasza i tak dalej, teraz będzie zaraz tam potem on będzie jakby starać się zdobyć czyjeś uznanie, że tak, Szyszka, brawa, umiesz się dostosować, umiesz się ten, pogodzić z tym, że mówisz źle i tak dalej, robisz źle, bla bla bla. Bardziej tutaj chodzi o to, że <clears throat> Szyszka mówi, że przeprasza za to i w ogóle, ale nie mówi konkretnie dlaczego, po prostu mówi, że nie powinien się pokazać i tak dalej. Okej, cóż, jakby po prostu tym samym, tak mówiąc, tak robiąc, pokazujesz, że tak naprawdę nie jest ci, no nie żałujesz tego, nie jest ci jakoś specjalnie z tego powodu yy, przykro, nawet nie chodzi, że powinno być ci przykro, tylko że po prostu nie żałujesz tego tak naprawdę. Po prostu mówisz tak, bo się boisz ich reakcji i ich kolejnego linczu osób z brygady.
I sądzę, że za ten filmik o Brygadzie Graczy należy mi się trzydzieści sześć uderzeń suchym bambusowym badelem na gołą dupę. Serio.
Ale mam tutaj teraz pytanie, czy ty karzesz siebie, czy osobę, która musiałaby to, by cię tym bambusem bić?
Natomiast teraz kilka słów do Rexisa.
Oho, robi się poważnie.
Serio? Porównałeś mnie do Jaruzelskiego?
Okej, on się tutaj teraz czepia o to, że go porównałem do Jaruzelskiego pod względem tego, że jak Jaruzelski wprowadzał właśnie stan wojenny w Polsce, to miał te okulary, prawda? A Szyszka, kiedy wprowadzał stan wojenny na swoim kanale, nie miał tych okularów. Pod tym względem ich porównałem. No i chyba jeszcze tylko to, że mi się tam skojarzyła jedna scena wypowiedzi Szyszki właśnie z wprowadzania stanu wojennego. Ale no cóż, no. Ewidentnie, ewidentnie go porównałem do Jaruzelskiego. Wcale nie tam chyba dwa razy do, do Sida, póki lodowcowy, ale chyba mogę się tutaj mylić chyba trzy razy. Nieważne.
Porównałeś młodego chłopaka wiek siedemnaście, który waży teraz sto pięć kilo,
<laughs> Jaki opis szczegółowy postaci. Młody chłopak, wiek siedemnaście, waga sto pięć kilo. <laughs>
do niestabilnie psychicznego wariata, który rządził P R L-em. No halo, no co, co to miało być?
Że widzowie, słuchajcie, w tym momencie też szukam wagi Jaruzelskiego gdzieś tam na Wikipediach i tak dalej. Niestety nie znajduję wagi Jaruzelskiego, więc wam niestety tutaj nie zrobimy wielkiego porównania obu tych dyktatorów panów. Po pierwsze, moim zdaniem waga i wiek nie jest równy niestabilności psychicznej czy niestabilności psychicznej, ale cóż, o to się nie będę już czepiać. Ale będę się za to czepiać tego, skąd ty niby masz, skąd ty niby stwierdzasz, na jakiej podstawie, że Jaruzelski był chory psychicznie. Jaruzelski, o ile znalazłem informację, jedyne co miał, to chorobę wzroku. Dokładniej ślepotę śnieżną, właśnie dlatego nosił te okulary wszystkie, wszelakie właśnie takie przyciemniające i tak dalej, lub odbijające światło słoneczne.
Ja rozumiem, że jestem przystojnym, przystojnym przywódcą wszystkich szyszek, który doprowadziłby do ładu i spokoju oraz dobrobytu wszystkich szyszek na świecie.
Yy, pamiętacie, co mówiłem tam wcześniej właśnie odnośnie tej religii u, Szysz-, u Szyszki? Teraz stwierdzam, że to jest, że to już nie jest jakiś tam bzik na tym punkcie religii samej, lecz nad fanatyzm. A po drugie, przed chwilą mówił, że Jaruzelski był niestabilny psychicznie, tak dalej, bla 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 bla. A teraz nagle mówi, że Jaruzelski teoretycznie według tego był przywódcą, który wprowadził ład, skład, porządek, tak dalej i że on niby ma cechę wspólną właśnie do Szyszki, tam, tym samym, że jakby Szyszka argumentując to, że go porównałem rzekomo do Jaruzelskiego, gdzie go nie porównałem praktycznie do Jaruzelskiego, uznaje, że wprowadziłby ład, skład... Skąd to? Skąd to jakby stwierdzenie? <laughs> I po trzecie, przystojny? <laughs> Okej, słuchaj, <laughs> poprawiłeś mi dzień, rozbawiłeś mnie.
Ale bez przesady. Żyjemy teraz w Polsce, kraju kwitnącej cebuli i raczej to nigdy nie nastąpi.
Oraz też, nie wiem co masz z geografii, ale o ile, mi pamię- o ile pamiętam, o ile mi pamięć nie myli, jak już to Polska to jest Rzeczypospolita Polska, bądź też po prostu Polska.
I o ile mi wiadomo, w żadnym języku, no chyba że jakimś z Afryki, nie wymawia się nigdzie Polsia. Nie ma czegoś takiego. Oraz dlaczego dyskryminujesz tak samo warzywo slash owoc dla niektórych, <laughs> czyli cebulę, z której Polska słynie na całym świecie, ponieważ mamy najwyższej klasy i jakości cebulę, która jest najdroższa na świecie, nawet droższa od tej niemieckiej, a tym bardziej od tej z Holandii. No i okej, potem tam coś tam mówi o subach, dziękuję za suby ludziom, bla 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 bla, czyli nic, co nas by interesowało.
No po otwarciu laptop prezentuje się wręcz imponująco. Przypominają mi się na przykład stare laptopy z na przykład lat z późnych lat osiemdziesiątych na przykład.
I jak na to patrzę szczerze i słyszę to, co on mówi, to stwierdzam, że mamy chyba inne pojęcie czegoś, co nam by imponowało z szyszką. Bo czy to jest imponujący laptop? Tam, gdzie brakuje mu tej, nie wiem jak to się nazywa, to jest taka chyba ala coś uszczelka, nie wiem jak to nazwać, no wiecie, tam co powinno chronić te kable, które są po, właśnie dołączone do monitora, bla bla bla. Tam jakieś wybrakowane, tam jakieś naklejki zdarte z drugiej strony. No nie wiem, dla mnie to jest imponujący laptop, no jeszcze klawisze lekko odstają, więc pewnie są luźne. No ale cóż, nie czepiamy się, nieważne. Może to jest sposób, każdy ma swoje standardy, że tak to powiem. <laughs>
Natomiast sam laptop waży dosyć sporo, bowiem prawie dwa i pół kilograma.
Teraz tutaj skupcie się na tej wadze, ile on powiedział, ile jest na tej wadze. No słuchajcie, nawet, dobra, zaliczmy mu, że to dwa i pół kilo waży, ok? No, nie czepiamy się tego, że ewidentnie, no, powiedział mniej niż rzeczywiście ten laptop wyważył.
W, ta, w takich biurowych komputerach.
A teraz skupcie się na tym, co on tutaj pokazuje z tym laptopem. I teraz o co ci Rexis chodzi? To są specyfikacje komputera. No tak. Tylko że on tutaj pokazuje, że ten laptop powinien ważyć trzy kilogramy sześćset. A tam ważył te dwa trzysta. W sumie dwa czterysta można zaokrąglić. No, nawet można tylko dwa i pół niech będzie, jak, jak on powiedział. To nadal, gdzie jest kilogram laptopa? Co on tam z niego wyjął? <laughs> No i to by było na tyle w tym filmie, bo potem on pokazuje jedyne co, to swoją wiedzę oraz umiejętności krakowania Linuxów i innych takich y, oprogramowań. Ale no, nie będę się tego czepiał, już szczerze, mogę, mogę mu tutaj przyznać, że chłopak, jeżeli chodzi o sprawy sprzętowe, to ma na, na pewno wiedzę. No cóż, no dziękuję wam serdecznie za oglądanie, widzimy się w innych materiałach. Mam nadzieję, że Szyszka, Szyszka na to nie odpowie, bo już mi się nie chce na to, na to odpowiadać, bo po prostu no, no to jest nudne. No chyba że on coś tam powie śmiesznego, to czasami można się pośmiać, ale no szczerze to jest w większości nudny film. Nie mam co się tutaj zbytnio tak strasznie pośmiać z tego. No i tyle. Cześć!